Widziałeś coś takiego?
Chłopaki, musicie mi pomóc.
Dobre, nie? Rzeczy.
Halo?
Co?
Coś jest z Kamusiem nie tak. Słuchajcie, on się drugi raz umył, non stop się pyta mnie, czy nie śmierdzi, czy ładnie pachnie, czy się dobrze ogolił, ciągle się przebiera, mówi do mnie, że on ma w ogóle problem z ciuchami, ale z nim jest coś nie tak,
Ale co mnie to interesuje?
No
on tak,
Ale co mnie to obchodzi?
dobrze, to utrzymuje higienę, tak?
bo on nie, ale on tak nie trzyma higieny.
Ale utrzymuję... To jest tak coś dziwnego w tym, że się myje, tak? To jest dziwne dla ciebie.
Drugi raz tak, słuchaj, to ja go tutaj wychowuję i wiem, co on robi, no.
Ludzie się myją, ludzie się golą.
Mama Viola, mama Viola.
<laughs> I wiem, jak on się normalnie zachowuje i on tak nie robi, rozumiesz?
No to zajmij się nim, porozmawiaj z nim.
No ale macie mi pomóc, bo on w ogóle nie wie o co... On mówi, nic, nic, nic się nie dzieje, po prostu tak.
Jak ja mam ci pomóc?
Żeby się dowiedzieć, o co chodzi. Czego ty nie rozumiesz?
O co chodzi?
Ale to może jakieś sprawy prywatne, tak? No nie moje.
No właśnie, co ja jestem?
Ale ja muszę o tym wiedzieć.
Aha, ty musisz o tym wiedzieć, tak?
Jestem jego mamą.
A ja nie muszę, no na przykład i co? I co, mam teraz iść do niego?
Też wiem, że jesteś ciekawski.
Ja jestem ciekawski, co mam teraz iść z tobą i się
Tak.
Znaczy, ja ogólnie...
podpytywać, czemu się wyperfumował i czemu się umył?
Tak, macie ze mną.
Jesteś normalny.
Tak, i czemu chciałeś się przebrać? No ale on się tak nigdy nie pyta, Boże, znasz go.
Ale on gdzieś jedzie, czy co?
No właśnie nie wiem, ono wygląda na to, że tak.
On gdzieś wychodzi.
Że on gdzieś wychodzi.
Szykuje się.
Jakby do kogoś.
No to są ogólnie normalne rzeczy, ale no dobra, no zaciekawiłaś nas.
Czaisz, że do kogoś. Ale on się tak nie zachowuje.
Dobra, no to zapytam się co i jak, ale ty przesadzasz, przesadzasz, przesadzasz.
Pomożesz mi? Nie przesadzam. Ja wiem, że nie przesadzam i przestań tak do mnie mówić, bo ja wiem, co mówię i wiem, co robię.
Ty mi z tą kamerą nie podchodź.
I nie musisz kwestionować moich decyzji, tak? Jak ja mówię, że mamy iść się go zapytać, to idziemy.
Jakich decyzji?
Że idziemy do niego i się pytamy i o co chodzi. I ma nam powiedzieć, rozumiesz?
Ja to sam załatwię, tak?
Idziemy.
Spokojnie.
Razem ze mną, idę z tobą.
Może będę bał kąpać i w ogóle, nie?
Boże, Wiola, co ty tak się interesujesz?
Bo Wiola niedługo będzie przychodziła i sprawdzała sobie.
Nie o to chodzi.
Dobra, Wiolka, chodź.
Dobra, idę. Zaraz zobaczysz, że coś jest nie tak, tylko ciii.
No ja...
Widzisz? Wiesz, że coś z nim jest.
Co jest?
No siema.
Czemu wy to nagrywacie?
No nagrywam, no.
I co z tego? Czemu zrobiłeś taki syf? Ja ci to wszystko
Ogólnie
Bo szukam
sprzątam.
powiem ci tak.
koszulki, daj mi spokój, Wiolka, szukam koszulki.
Nie, powiem ci tak.
Jaki...
Wiolka uważa, że zachowujesz się jakoś dziwnie i...
Wcale nie zachowuję się dziwnie, nie nagrywajcie mnie.
Będę cię nagrywać, bo coś z tobą jest dzisiaj nie tak.
Ale Wiolka tak twierdzi. Mnie to nie obchodzi. Ja nic nie mówię, mnie to nie interesuje, szczerze. Wiolka mi mówi, że ty się zachowujesz jakoś podejrzanie. No to przyszedłem sprawdzić, czy wszystko okej. Jak widać, zrobiłeś tu niezły burdel.
Może pomóc ci coś znaleźć, co?
Czego ty szukasz? Pomóc ci z czymś?
Nie, bo muszę się ubrać ładnie.
Ale po co?
Ładnie.
A gdzie idziesz?
A co cię to obchodzi, Wiolka?
Bo jestem twoją mamą, masz mi wszystko mówić, zawsze mi wszystko mówisz.
Ale ja ci nic nie powiem, bo cię to
Masz mi...
Czemu do nas nie przyszedłeś? My ci pomożemy wybrać dobry outfit.
nie obchodzi.
Ja ci pomogę.
Dobrze, ja sam sobie to wybiorę, tak?
Ty nie umiesz się ubierać.
Umiem się ubierać.
Nie umiesz, bo ja to codziennie robię.
Umiem.
Ale w jakim stylu byś chciał się ubrać?
Dobra, Wiolka, co cię to obchodzi w ogóle, jak on się ubierze?
No bo mnie to obchodzi, bo ja mam wiedzieć, o co chodzi, o ten dekiel mi...
Na elegancko i na newschoolowo, no to zrób to.
No to zrobię to. Tutaj ciuchów nie masz, ja w ogóle nie wiem, dlaczego ty to rozwaliłeś.
Dobra, ale ja nie mam maski nawet, czemu to nagrywacie?
Możesz mi powiedzieć, o co chodzi?
No blura ci się da.
Nie, nie powiem ci, o co chodzi.
Dobra, pójdę na dół ci po ciuchy, mogę?
Okej. Mnie to nie interesuje.
Po co mi rozwalasz, robisz syf? Ja to teraz mam posprzątać? Nie przestań. Pójdę i przyniosę ci, bo masz wszystkie ciuchy takie, co ty chcesz na dole.
O Boże, przebiera się, ubiera.
Boże. Ale a powiedz, o co chodzi.
Może miał ochotę się przebrać.
Nie powiem ci.
Powiedz, o co chodzi.
Nie powiem ci.
Miał ochotę się ubrać.
Powiedz, o co chodzi.
Nie powiem o co.
Dobra, Wiola, nie męcz tak.
Masz mi powiedzieć, o co chodzi.
Nie powiem, o co ci chodzi.
Boże, jaka ty jesteś
Dlaczego?
Dobra.
Wiola, nie męcz, dobra,
natarczywa.
Ale masz mi powiedzieć, o
uspokój.
Weźcie ją, weźcie ją.
co chodzi.
Straszna jest.
Dobra, chodź, Wiola.
Nie, ja chcę wiedzieć, o co chodzi. Masz mi powiedzieć,
Weźcie ją.
Chodź.
Wariatka psychiczna,
Nie!
Jezus, Wiola, chodź.
psychiczna.
Ale ja on się taki...
Chodź stąd, Wiola.
Co się szarpiesz?
Chodź.
Bo on się tak nie zachowuje!
Przepraszam.
Ja może się tak nie zachowuję, ale ty się zawsze zachowujesz jak nienormalna.
Chodź, Wiola, chodź.
No i chuj!
Proszę cię, wyjdź.
I masz mi powiedzieć w tym momencie, bo się martwię i chcę wiedzieć, o co chodzi!
Przepraszam, że cię wpuściłem, przepraszam.
Czy to jest coś złego? Że zawsze mi mówisz, o co chodzi?
Mogłem tego nie robić.
Dobra, chodźmy stąd, Wiola.
No co to jest
Dobra, Wielka.
Daj mu chwilę
przepraszam?
Co w ogóle?
prywatności, wyjdź.
Już chore.
Przepraszamy cię, co nie przepraszamy.
Sorry, stary, ale wszystko okej?
Nie przepraszamy, tylko niech
Tak, wszystko okej.
Nic.
Dobra, wy...
mówi, o co chodzi.
Żałuję, że rozpocząłem z nią ten odcinek.
Dobra, wyjdźcie.
No weź przestań, mów Kamuś.
Myślisz, że co, że go nie nagram? Cały czas za mną łazi i mnie nagrywa. Nie mogę nigdzie pojechać, nie mogę niczego załatwić, nie mogę nic zrobić, bo wiecznie za mną łazi.
To nagle chcesz go nagrywać? I przed chwilą jeszcze nie chciałeś.
Ale nie interesuje mnie on. Po prostu pójdę i to nagram, tak jak on mi to robi i robi mi zawsze na złość.
No i musimy się dowiedzieć, co on knuje.
Dzisiaj też mu zrobię.
Coś jest...
Ty jesteś ciekawa, ja po prostu chcę mu zrobić na złość i wezmę kamerę i go nagram.
Mhm.
Ale Wiola też przesadza.
No i taki film już...
Nie przesadzam. Dlaczego on coś przede mną ukrywa, przepraszam bardzo. Kim on jest?
No co, nie można? A ty kim jesteś?
Nie.
Ja też...
Ja jestem... On mi zawsze wszystko mówi, on nic przede mną nie ukrywa i nagle coś?
On mi zawsze wszystko mówi. Ja mogę czegoś nie wiedzieć.
Dredziasty, zacznij odcinek.
Dobra, Wiolka, weź, idź.
Tak, bo ja muszę wszystko wiedzieć. Nie, nie denerwuj.
W każdym razie zapraszamy was do oglądania. Zostawcie subskrypcję tam na dole, łapeczkę i co, zachęcam was do obejrzenia materiału. Pozdro.
I co, i wyglądasz lepiej?
Jak? No dobrze.
Nagrywaj go, traktuj go całkowicie jak powietrze.
Powiedz mi, gdzie idziesz?
Niech się to Wiolka nie obchodzi, bo to nie jest twoja sprawa.
Ale mnie to będzie obchodzić.
To nie jest twoja sprawa, Wiolka.
Jest moja sprawa. Jest moja sprawa.
Nie jest twoja sprawa, Wiolka. Gdzie jest kluczyk do Mercedesa?
Jezus. Nie dostaniesz go, dopóki mi nie powiesz, gdzie jedziesz.
Kluczyk do Mercedesa, Wiolka.
Nie dostaniesz. A ja chcę wiedzieć, gdzie jedziesz? Dlaczego się tak stroisz? Dlaczego się tak dziwnie zachowujesz? Myjesz się dwa razy, pytasz się, czy pachnie.
No dobrze, jadę do dziewczyny.
Nie widzisz, jak się wyszykował?
Dawaj kluczyk.
<laughs>
Uuuu.
Gdzie jedziesz?
A możemy wiedzieć, kto to?
Do dziewczyny.
Do żadnej dziewczyny nie jedziesz. Po co ci? I ty i dziewczyna?
O, straszne.
Ty i dziewczyna? Ty i dziewczyna.
Jadę do dziewczyny, daj kluczyk.
Ale z czym ty widzisz problem?
Nie. No ja nie chcę tu żadnej dziewczyny innej.
Ale kogo to obchodzi w
Ale to jak ty za...
Ale
Ale to jak...
ogóle?
co mnie to Wiolka obchodzi? Ja chcę jechać do
No
Jesteś chora.
dziewczyny.
powinno cię to obchodzić. Nie, nie idziesz.
Ty to słyszysz w ogóle, Adam?
To jest
No słyszę, słyszę.
Słyszycie to w ogóle?
szkoda w ogóle, ja nie mam na to...
Ale ja mówię poważnie, nie idziesz do żadnej dziewczyny, mnie to nie
Chyba ktoś tutaj jest
Nie mam na to słów.
interesuje.
zazdrosny.
Nie
No,
Kluczyk, no.
jestem zazdrosna, po prostu
straszne.
Kluczyk.
nie chcę, żeby cię ktoś zranił, tak?
Kluczyk.
Nie.
I to jest taki cringe.
Aha.
Nie dostaniesz, nie jedziesz nigdzie, nie
Dobrze.
Słyszycie to, co tu się dzieje?
wychodzisz.
Kluczyk do Mercedesa.
Słuchaj, Boże, źle się czujesz, może chodź
Wiola, o, odpuść może, co?
Wiolka, zostaw go!
Daj.
herbatki, chodź rosołku ci zrobię.
Kluczyk do Mercedesa, Wiolka.
Chodź się położyć.
To jest moje auto i chcę kluczyk.
Nie interesuje mnie to.
Wyszykował się, ładnie się ubrał, a ty mu chcesz wszystko popsuć, no.
Nie denerwuj mnie, idź do góry i się połóż, bo masz gorączkę. Nie idziesz, nie, nie idziesz. Nie, stój,
My i tak się dowiemy, o co chodzi.
No daj.
i tak nigdzie nie pojedziesz, i tak
Dlatego nie wiem, dlaczego Wiola tak panikuje.
My idź, nie wiem, zobacz po czym...
masz klucza do samochodu. Idź, no idź, ale coś ci się stanie, jest taka pogoda, ty jesteś nienormalny.
Ale czym ty pojedziesz?
Jak ty, no proszę cię, bo się przeziębisz, to jest nienormalne, zrób coś.
Jak ty...
Pójdzie sam.
Wracaj do domu natychmiast!
Dobra, Wiolka, uspokój się, on da sobie radę.
Miał jakiś samochód.
Myślicie, że to on? No to on, a kto inny?
Nie, ale skąd by miał mieć niby samochód?
No to wystarczy, że jakiś kolega mu pożyczył, albo przyjechał po niego.
Nie wiem, no. Albo jakiś kolega, albo kto nie ma kolegów?
On nie ma tu kolegów!
Tak, nie ma kolegów, przyjaciół, dziewczyn, nie ma nikogo, masz rację.
On nie ma! Ale on tutaj nie ma!
Dobra, patrz, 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 jedzie, jedzie, nagrywaj. Ty, co to jest za samochód i skąd je ma?
Ciekawe, co to za auto.
Tutaj Ale?
Tu. Z wypożyczalni.
Ale nie, no bo panki są teraz wszędzie, stoją wszędzie, w każdym tym mieście.
Ale to tak czy siak.
To nie jest wypożyczalnia.
Dobra, lecimy sprawdzić, co to jest.
Schodzimy na dół.
Nie, niech on się z nią rozgości, a dopiero do niego pójdziemy. Żeby on się nie przestraszył, rozumiesz?
Że co?
Dobra, minęło 40 minut, więc idziemy zobaczyć, kto to jest.
Gówno mnie to obchodzi. Zapraszam do środka.
Ale co wy robicie?
Gdzie jest ona?
Siema, wchodzę do twojego pokoju.
Wyjdźcie z tą kamerą, wyjdźcie z tą kamerą.
Gdzie ona jest?
Tutaj sobie wchodzę, nie popychaj
Wyjdźcie z... Nie
Ona tam jest?
mnie.
idziesz Wiolka, nie idziesz Wiolka.
Kto to jest?
Nie możesz mnie dotykać.
Pokaż mi ją.
Nie.
Pokaż mi ją.
Nie.
Wstydzisz się kogoś pokazać?
Pokaż mi ją.
Ja tutaj mieszkam i ja chciałbym się dowiedzieć, kto przychodzi do naszego domu.
Spokojnie, kochanie, wyjdź, wyjdź stąd.
Kochanie, aha, to
Ej,
Kochanie już.
tak ordynarnie.
ale stój, ja kojarzę...
Kochanie!
Wyjdź.
Do kogo jeszcze tak mówisz? Ja wyjdę.
Wynocha, wynocha, jesteście bezczelni, jesteście bezczelni.
Nie ma mnie.
Ale zejdziesz później do nas z
To ty jesteś bezczelny. Jak
Nie zejdę.
nią, tak?
ja cię proszę, żebyś wyszedł, to nie wychodzisz.
Jak? Dlaczego? Ale chociaż na chwilę.
Ale ja kojarzę jej...
Wyjdźcie stąd.
Okej, zamykam cię.
Ale ja... Kto to jest?
O, jaki napaleniec, napaleniec, napaleniec.
Znam ją?
O, jak się napalił, zdenerwował.
Ale ja usłyszałam jej głos, ja skądś już ten głos słyszałam. Ja ją muszę znać w takim razie. Teraz pójdziemy, bo ona jest teraz w toalecie, coś tam się ogarnia, gdzieś...
Jak znasz ją? Wiesz, kto to jest?
Nie wiem, ale kojarzę jej głos, ma strasznie charakterystyczny, już jak gdzieś bym go słyszała.
Dobra, wejdziemy mu jeszcze, przeszkodzimy drugi raz.
Dobra, poczekamy 20 minut. Za 20 minut. Ja już wyszła z tego kibla.
Mi się tak nie chce już naprawdę tego nagrywać.
Nie interesuje mnie. Ma co ze mną nagrywać, ja zawsze wszystko z tobą nagrywam.
Tak mi się nie chce.
Więc teraz, dzisiaj ze mną.
Łażę tylko ze względu na to, żeby mu zrobić na złość, a nie dlatego, że...
Ja bym poczekał, aż oni będą schodzić i tyle.
Właśnie, i tak ich zobaczysz. Co ty taka niecierpliwa jesteś?
Dobra, ale ja muszę teraz zobaczyć.
Kto to jest? Co to jest? Kto to, co? Nie dotykaj mnie. Kto,
Co? Co Wiola?
co to ma być?
To nie jest Kostera. Julia Kostera.
Że co?
Julia Kostera.
Kto to jest?
No to dziewczyna Bojskiego.
Weź, przestań w ogóle.
Ale przecież jak oni są razem, to teraz nie... Nie, to jest Kostera.
Ale ty
Ja nawet nie wiem.
On?
nawet nie zobaczyłaś jej twarzy i od razu mówisz, kto to jest?
Kostera? Ale ja oglądam.
Ja nawet nie wiem, o kim ona mówi, nie?
Nie wiem, o czym ona mówi w ogóle.
Kostera, hello.
Szczerze, nie interesuje mnie to, jestem zmęczony, chcę iść spać.
No, ja tak samo wolałbym.
Ale ona?
Dobra, zaraz do nich znowu wejdziemy i przeszkodzimy im w tej ich randce. Nie wiem, jak to nazwać.
No tak, on też ci zawsze przeszkadza,
Ty, może ja napiszę do Błońskiego.
Zawsze mi przeszkadza, dlatego nie może być tak.
więc to nie może być tylko takie luźne, że sobie wchodzimy i tyle.
Muszę mu to po prostu zepsuć i spieprzyć mu ten wieczór.
No tak.
Może ja napiszę do Błońskiego.
Dobra, weź zamknij. Się lepiej nie odzywaj.
Kto to jest?
Wiolka, proszę.
Stary, prosiłem cię.
Kto to jest?
Ale... Stary...
O!
Ale Wiolka, proszę cię, wyjdź stąd.
Uuuu, kogo my tu mamy? Halo, siema.
Fagata!
Dzień dobry.
Jak ona jest ze Stu!
Ojeju!
Co?
Cześć dziewczyno.
Ale ona nie jest ze Stu, ona
Nią? Ona jest
Co tam u ciebie?
nie jest...
ze Stu!
Fajnie się w łóżku leży?
Nie jest ze Stu, zostaw!
Fagata?
Wygodne?
Ona?
Wiolka,
Ona?
Co ty?
wyjdź stąd, wyjdź, kochanie.
Ale Ty robisz?
Nie, nie, nie.
Fagata, ty mnie nawet nie wypraszaj!
Wyjdź!
Już na słówko!
Wyjdźcie stąd!
Wyjdź stąd!
Wyjdźcie stąd!
Dobra, ty chcesz wychodzić?
Wyjdź stąd! A co jest ze mną nie tak?
Nie wiem właśnie, co jest z
Nie, jest wszystko w
Fagata?
tobą nie tak. Może coś jest nie tak właśnie, nie wiem.
porządku. Jest wszystko w porządku.
A nie.
Podoba ci się łóżko? Fajne.
Co ty tu w ogóle robisz? A ty ze
Pokój też ci się podoba.
No wyjdźcie stąd!
Stewartem jesteś przecież. Ty to wyjdź!
Ale możecie im przestać przeszkadzać? Czemu im przeszkadzacie?
Ty jesteś
Co?
Co my robimy?
nienormalny!
Anime? Od kiedy ty oglądasz takie rzeczy?
Jak ty czegoś takiego nie oglądasz?
Zobacz, co on ogląda! Widziałeś, co on ogląda w tym laptopie?
Wynocha! Wynocha! Wynocha!
Widziałeś to?
Powiedziałem, wynoście się stąd!
Żałosne!
Wyjdź z nami! Masz wyjść z nami!
Przepraszam cię, przepraszam cię.
I się tłumaczyć! Już!
Wyjdź.
Nie musisz się z niczego tłumaczyć, wszystko jest na kamerze.
A to mogłeś nam powiedzieć przecież. Tutaj nie musisz nic ukrywać przecież.
Chodź z nami!
Nie no,
Dobra, Wiolka, co?
Dobrze, zaraz wrócę, tak?
ale tutaj ode mnie to szczęście ogólnie.
Dobra.
Szczęście.
Jakiego
Dobrze,
No szczęście, no jak?
szczęścia, wyjdź stąd! Nawet w domu X tak się nigdy nie działo.
Szczęście.
Ojej.
O, jej, już nigdy się tam się nic nie działo.
Tam się nic nie działo.
Naprawdę? Jak ona jest ze Stewartem?
Nie jest ze stewardem.
Jest i każdy to wie, że ona jest dalej ze Stewartem.
Nie jest ze stewardem. Nie jest ze stewardem. Jesteśmy już ze sobą 3 tygodnie.
Jest ze... No, bo ci uwierzę.
Ty, ale w sumie faktycznie, bo ona dawała na Instagrama, że coś jest jakiś nowy.
A? A to tak szybko się pozbierałeś po poprzedniej, tak?
No tak, no.
No to są kłamstewka.
O, jaki ty szybciutki jest.
Nie są kłamstewka.
Komstewka są. Po co ty ją niby tu przyprowadzasz? Tak, o? Może ty masz w tym jakiś deal, co?
Business is business.
Jaki deal?
Business is business,
Jaki deal?
Osobiście, ale business is business.
no właśnie.
Nie, nie żaden biznes jest biznes.
Tak jak mówisz.
Ale co cię to obchodzi?
Ale ty nie oglądasz...
Co cię obchodzi moje życie prywatne?
No, bardzo dużo właśnie obchodzi.
Ją chyba coś za bardzo obchodzi.
Zazdrosna jest Wiola.
To ona rozpoczęła ten odcinek i ten film.
Ja nie jestem zazdrosna, ja się po prostu o niego martwię.
Tak, martwisz się ode mnie.
Tak, ja się zawsze o ciebie po pierwsze martwię i masz tu nie przyprowadzić bez mojej zgody i w ogóle
Nie mogę tego
Ja
dlaczego mi o tym nie
słuchać, to jest taki cringe.
też nie.
powiedziałeś od 3 tygodni?
Strasznie.
Dobra, weźcie ją po
Kolejna
Ale
prostu,
cringe'owa
nie,
Ale Wiola...
para w internecie.
proszę cię.
ale dlaczego mi o tym nie powiedziałeś?
Wiola, uspokój się.
Ja się po prostu o ciebie martwię, mam o wszystkim wiedzieć, dlaczego ty nie rozumiesz?
Czemu ona jest zazdrosna o mnie, nie?
No tak, no to widzę.
Nie jestem o ciebie zazdrosna!
Jesteś chora.
Już spokojnie, tak?
Ale ja po prostu, dlaczego mi o tym nie powiedziałeś?
Jesteś chora.
Co mi jest za problem? Ja muszę ją zobaczyć, poznać wszystko.
Nie jest ci wstyd?
Miałem
Dlaczego mi o tym nie
Ej, a
ten problem,
powiedziałeś?
ogólnie nie jest ci wstyd?
bo wiem, że wrzuciłabyś to do internetu.
Właśnie, nie jesteś wstyd?
A nie jest ci wstyd?
Za co mam mi być wstyd?
Szybko się pozbierałeś.
Za swoje podejście do życia.
Ona jest ze Stewartem i na pewno to krzyczy.
Za moje podejście do życia.
Tak.
Jakie widzisz moje podejście? Jestem szczęśliwym człowiekiem i wy... Nie,
Oglądałeś anime?
Ale my jej nie znamy,
Adam.
Nawet nie wiem, co powiedzieć, jak się z tego wytłumaczyć.
ale my jej nie znamy prywatnie, poznajmy ją.
No właśnie.
Nie znamy jej prywatnie właśnie, on ją
Ale że nawet zero jakiegoś
Nie,
poznał, tak?
coś.
ja widziałam, jaka troszeczkę ona jest.
Nie miałeś nawet
To
Ale
odwagi jej przedstawić, tak?
ona zostawiła Stewarta, tak?
nie...
Dla ciebie?
Nie miałeś odwagi mi jej przedstawić jak
Tak? Taka?
Ale co, że zostawiła stewarda dla mnie?
normalny sposób?
A co mnie to obchodzi?
Ale Wiola, nie możesz jej oceniać poprzez tylko internet, musimy ją też poznać, tak?
Ale nie mogłeś przedstawić jej w normalny sposób?
Ja już ją poznam, uwierz, że ja już ją poznam.
Jaki normalny sposób?
A uważasz, że to jest normalne?
Uważasz, że to jest normalne?
A uważacie, że normalnym zachowaniem jest chodzenie komuś do pokoju?
Ale... A ty tak nie robisz?
A przepraszam bardzo, a kto mi codziennie rano budzi mnie, szarpie na wszystkie strony, wyciąga kamerę i każe: masz nagrywaj, masz nagrywać. No to kto tak robi?
I kto za... A ty za nim nie chodzisz? Jak dziewczyna jakaś?
Cały czas za mną chodzisz, jak chcesz sobie kogoś przyprowadzić, to odpalasz kamerę i za mną
Dobrze,
Sam robisz to samo.
łazisz.
ale nie miejcie do mnie problemu, ja mi ją przedstawił wam prędzej czy później.
Cały czas coś ukrywasz.
To dlaczego normalnie tego nie zrobiłeś i o tym nic nie
Dobrze, uspokój.
Bo nie chciałem teraz.
A dlaczego teraz nie?
Bo by to wypłynęło do internetu i właśnie dlatego nie chcę,
Aha!
A wcale teraz by nie
żeby to wypłynęło.
Aha! Czyli jakbyś ty mi to powiedział?
wypłynie. Myślisz, że takie rzeczy ukryjesz?
Masz tego nie wrzucać do internetu.
Czyli jakbyś mi powiedział... A wrzucimy!
Ja nic nie
Masz tego nie wrzucać do internetu.
Ale ty nie masz prawa tutaj głosu!
wrzucę.
Co ty sobie myślisz?
To my wzięliśmy tą kamerę, my nagrywamy ten film
Z jakim ty jesteś?
Ja to nagrywam.
i my
Ale stary, nie mogą takie rzeczy wyjść
Ale ja
ustalamy zasady.
do internetu jeszcze.
to nagrywam na życzenie Wioli.
Trudno!
Ja to nagrywam na życzenie Wioli, to Wiola
Tak, i to
To
tutaj robi.
wypłynie.
jest Wioli
Nie może coś takiego wyjść do internetu.
Ale to wyjdzie!
Stary, nie może wyjść coś takiego do internetu jeszcze.
Nie! Zostaw tą kamerę!
No.
Nie jeszcze.
Adam!
Poczekaj miesiąc.
Adam!
Nie! To już każdy zobaczy!
Miesiąc.
Nie, nikt! Nie miesiąc!
Debil numer 1.
Jeden, zobaczcie, jak ukrywa własną tajemnicę.
Jak co zrobił?
Wstyd jest, wstydź się!
Nie dotykaj mnie, nie dotykaj mnie.
Będę cię dotykać, bo mogę! A ty się wstydź!
Żałosne, bardzo żałosne.
Co, nie będę się tak siedzieć, tak się leżeć.
Dobra, dobra, już nie zwracajmy na nią uwagi.
Mnie już to nudzi.
Hej!
Zadowolony jesteś z siebie?
Oczywiście, że jestem zadowolony. Możesz się tam nie przeszkadzać?
Czemu wybrałeś taką tępaczkę pustą?
Odpierdol się, tak?
Weź spadaj, mopie. Od kiedy w ogóle wy jesteście razem?
Czemu jesteś taka tępa?
Tak długo? A czemu już nie jesteś ze Stuartem? Nagle
Dobra, ale odejdź, Wiolka,
Ale
się tak nie przytulasz?
stąd.
uspokój się, Wiola.
Wiesz, że to jest trochę takie żałosne z twojej strony.
Odejdź stąd, Wiolka.
Dwóch idiotów się dobrało.
Możesz tam nie przeszkadzać?
Dwóch niedorozwoi psychicznych.
Będę wam przeszkadzać.
Trochę cringe'u na tym kanale nie zaszkodzi.
Ciekawe, kto kogo pierwszy zarazi rakiem.
No, opowiadaj.
<laughs> Dobra, ja idę chyba spać, bo nie
<laughs> Ja też.
Nie,
chcę na to
Ja
nie idziesz spać.
patrzeć.
też idę, bez kitu.
Weź uważaj, bo też się zarazisz.
Dobra, nie zwracaj na nich uwagi.
Mogę się...
Dobra.
Nie, ale ja też.
Ale no powiedz, dlaczego w ogóle tu jesteś? Dlaczego z nim?
Ja lecę w kimę.
Po co ci on?
Ale dobra.
Dobranoc!
Dobra, Wiola, uspokój.
Po co ci on się zapytałam?
Dobra, Wiola, ja idę stąd.
Jezu. Wiesz, że ty z nim nie będziesz, zdajesz sobie sprawę.
Dobra, Wiolka, proszę cię, wyjdź już stąd.
Że to jest po prostu jakiś...
Odwal się od niej, nagrywacie wszystko.
Wiola, trzymaj, ja idę. Trzymaj kamerę, Wiola, trzymaj kamerę, bo ja idę.
Nie! Nie, ty masz ze mną zostać!
Spać, bo to jest bez sensu.
Co jest bez sensu?
My idziemy spać, dredziasty też pójdzie spać.
Chodź, idziemy spać.
Zostań ze mną!
Nie, ja uciekam.
No, będziesz to oglądać takie rzeczy?
Zostań ze mną, nie może być tak!
Ja wolę dobranoc.
Dobranoc, miłego wieczoru.
Nie, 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 no Adam! Nie zostawiaj mnie samej, ale ja nie umiem.
Ale ja nie mogę patrzeć na tych tempaków, to jest zbyt puste, żebym tam przybywał.
Idziemy. To jest bez sensu, daj im spędzić trochę czasu razem.
Co? No przecież dredziarz chciał się zemścić!
No to się zemściłem! Powiedziałem to, co miałem powiedzieć. Siema.
Ogólnie, ja powiem wam tak, ja tego nie odpuszczę i zaraz idę Adama namówić, żeby mi pomógł w tym, bo tak po prostu nie będzie, na to ogólnie nie pozwolę. To jest po prostu żałosne z jego strony i po prostu tak tego nie zostawię, nie mogę. Adaś, musisz mi w tym pomóc. I nie interesuje mnie to.
Nie ma opcji. Nie ma opcji.
Musisz, słuchaj, jesteś moim przyjacielem i ja bym ci pomogła.
No nie.
Proszę. Słuchaj, on jest moim malutkim dzieciaczkiem.
Ale co ci tak zależy na tym?
Ja nie mogę pozwolić, żeby on był z jakąś wieśniarą, która zdradza Stu.
No ale ja to rozumiem, no to jeżeli go zdradzi, no to my też oczywiście na to zareagujemy, ale na ten moment może dajmy szansę.
Ale nie mnie, on po prostu nie może być z nim. Proszę.
Czyli co, chcesz uprzykrzyć jeszcze ten wieczór, tak?
Tak, żeby ona po prostu zniknęła.
Ja mogę pomóc ci w tym taki sposób, że będę za kamerą.
Tak, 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 tak. To mi wystarczy. Tylko po prostu mi pomóż.
Jestem zmęczony, ale robię to dla ciebie, dobra, zrobię to.
Proszę, ja bym ci pomogła. No, ja bym ci pomogła.
Okej, dobra, nie, no niech będzie, ale...
Tak? A, dziękuję. Naprawdę, będę ci wdzięczna, jestem ci długo winna. Dobra.
Mam nadzieję, że Kamuś nie będzie zły na mnie przez to.
Oj, tam, on robił gorsze rzeczy, wiesz o tym dokładnie.
No to lecimy.
Dobra, oni są w kuchni, chodź.
Tylko trochę spokojnie, tak? Niż wcześniej.
Z nią? Z tą obrzydliwą, paskudną wiedźmą? Ją?
Dobra, już, Wiolka, proszę cię!
Ona nie ma prawa cię dotykać! Dlaczego? Ale jesteś obrzydliwa!
Jezu.
Obrzydliwa, paskudna! Nie masz prawa! Ty ją? Ją całujesz?
Dobra, Wiolka, Wiolka, proszę cię.
Ty obrzydliwy, nie mogę w ogóle na ciebie patrzeć!
Proszę cię, świnia się denerwuje.
A ty? A mam w dupie, że świnia się... Świnia to mi się cieszy, ona nie wie, o co chodzi.
Wiolka, proszę cię, przestań już.
Jak ja ją zaraz zabiję! Zabiję cię, rozumiesz?
Jezu, dziewczyno!
Co jest, dziewczyno? Wynoś się w ogóle stąd, to nie jest twój dom!
Dobra. To jest mój dom do cholery, wynocha, Wiolka!
Dobra, Wiola, uspokój się.
Ale ja też tutaj mieszkam!
Wiolka, nie przeginaj pały.
Nie przeginam pały, to ty przeginasz pałę, przeprowadzając ją stąd!
Wyjdź stąd, wyjdź stąd, Wiolka. Nie nagrywaj tego, Adam, widzisz, że patologię robi Wiolka, po co to nagrywasz?
O Boże, żebyś się nie popłakał zaraz, obrzydliwcu! Jeszcze zobaczymy. Chodź stąd, Adam. Dobra, już się trochę uspokoiłam. Trochę wybuchłam. A
Troszeczkę. Troszeczkę.
troszeczkę mnie poniosło może. Ale ja już będę dla niej miła.
Tak?
Będę miluteńka.
No ale niby dlaczego będzie dla niej miła?
A, był mały planik.
Ale ja w to nie wierzę. Po tym, co przed chwilą widziałem, to ja w to nie uwierzę, wiesz o tym.
A chcesz założyć się, że będę dla niej miluteńka? Może mi cokolwiek, a ja będę tylko milutko odpowiadać, będę kochana.
No dobra, no to... Ale no to powiedz mi ten plan, skoro razem jestem z tobą w tym wszystkim teraz już, no to...
Na razie ci go nie powiem. Na razie go nie możesz wiedzieć.
Aha, no dlaczego niby?
Na razie go nie możesz wiedzieć, słucham?
No to ja nie będę tego nagrywał.
Adasiu, będziesz to nagrywał. Nie obchodzi mnie to. Masz to nagrywać. Ja mam plan, ale zostaniesz w niego wtajemniczony, nie martw się. Ale będę dla niej miluteńka. Ona zobaczy, w co się wpakowała.
Wiola, powiedziałabyś mi coś może w końcu o tym planie?
Nie, jeszcze nie, później się. Proszę.
Hej.
O, przyszłaś! Wiesz co, ja chciałam cię bardzo przeprosić za moje poprzednie zachowanie.
Ej, nie nagrywasz, co nie?
Nie, nie, ja tylko tak sobie sprawdzam, wiesz, bo jestem operatorem.
Ja chciałam cię bardzo przeprosić za moje poprzednie zachowanie. Źle się zachowałam. Wiesz, powinnam ciebie po prostu poznać. Myślę, mam nadzieję, że zaczniemy od nowa.
No.
Ja jej to od początku tłumaczyłem, no ale wiesz.
No głupie, że tak wyszło, ale wiesz, no musisz to zaakceptować, że jest, wiesz, nowa dziewczyna, ja tu wchodzę, to już też jest mój dom, ja się tutaj chcę w ogóle wprowadzić.
Mhm.
Moją przyjaciółkę Maszę, nie wiem, czy znacie moją współlokatorkę, No.
Chcesz się wprowadzić? O, no to zajebiście, no to widzisz.
Będą trzy dziewczyny! Będzie ja, Masza, moje wszystkie zwierzęta.
Zajebiście. Jeszcze masz takie zajebiste makijaże, nauczysz mnie się malować, bo ja tak średnio umiem.
Dziękuję. Moje wszystkie zwierzęta tutaj przyniosę.
O, w końcu ci nie będzie nudno.
No, my ogólnie tutaj jest tyle pokoi, że już tak sobie myślałam, że może za niedługo coś tam powiększymy naszą rodzinę.
Tak? Ojeju, to fantastyczny pomysł!
Ale co masz na myśli, że co powiększymy rodzinę?
Boże! On zawsze chciał mieć dzieci, słuchaj.
A dzieci!
A ty jesteś idealna do tego, prawda?
Nie, zwierzęta!
A zwierzęta, aha.
Zwierzęta, ja myślałam, żeby piesków parę, koty, konika.
A, to.
Co myślisz o kucyku?
Kucyk, on kocha kucyki.
Słuchaj, ale będzie potrzebny twój pokój, żeby go przerobić na garderobę.
Kocha. Mój pokój? Pokój dzieci. Dobra, nie ma problemu, słuchaj, ale nie no, spokojnie ci udostępnię, teraz jesteś jego dziewczyną, więc nie ma problemu. Ja się do tego dostosuję, co nie? Ja tam sobie znajdę gdzieś na kanapie, będę spała czy coś, to tam nie ma problemu.
No, ale pamiętaj, to jest...
Czyli jesteś teraz też właścicielką tego domu?
No dokładnie.
Tak, ale pamiętajcie, mi casa es su casa.
A.
Mój dom to wasz dom.
Dobrze, ja dzisiaj od teraz wykonuję twoje rozkazy i jego, tak?
Dziękuję.
Jesteś Jesteście cudowną parą, Boże.
No tak.
Naprawdę, będzie fajnie, dogadamy się, tak?
Bardzo ładnie razem wyglądacie.
Będziemy chodzić razem na zakupy. Słuchaj, będziesz musiała, pamiętaj, że będziesz musiała go ubierać, robić mu śniadanie. Nie będę chociaż już musiała...
A co, ja jestem jego mama?
Tak, będziesz musiała, bo on nie umie sam funkcjonować na co dzień. Ale poważnie ci to mówię.
Ale to od tego jesteś ty!
Nie. Nie strasz jej, nie strasz jej.
Ja tylko jestem od przytulania i w ogóle.
Będzie dobrze.
A, no to dobra, no to spoko, to będę mogła dalej robić te obowiązki za ciebie jakby, chociaż powinna się ty, ale spokojnie dogadamy się.
Dobra.
Czyli ty będziesz tylko od spraw łóżkowych, a Wiola reszta.
Dzięki, dzięki.
Dokładnie. <laughs>
Dajesz. Jesteśmy pogodzeni?
Jesteśmy pogodzeni.
Dobra, super.
Dobra, pozdrów go tam, powiedz, że już jest wszystko w porządku i się...
Okej, my lecimy spać. Do jutra.
Do jutra.
Dobra, do jutra.
Zrobisz nam śniadanie?
Jasne, zrobię wam. A co masz ochotę?
Zdam się na ciebie.
Dobra.
Pa, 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 pa.
Pa, pa. <laughs> I co, ja nie umiem być miła? Ale ona jest wredną, muszę powiedzieć suką, wredną suką, ale takiej bym jej zajebała, za przeproszeniem, takiej bym jej wywaliła, naprawdę miałam ochotę.
Mhm. Dobra, bo usłyszy, bo usłyszy. Usłyszy. Dobra, może już nerwy na wodzy, tak?
Zauważyłeś, jak ona się już poczuła? Ona jest pierwszy dzień tutaj, ona coś takiego do mnie mówi, no jest zabawne.
Trzymaj.
Co ona sobie myśli, że ona tutaj zastąpi mnie? Ona jest chyba nienormalna. Jaki on jest głupi, naiwny, na takie coś, jak ona się tu już rządzi, on, a wiesz...
Nie, ale ja też się nie spodziewałem, że ona potrafi być taką manipulantką.
Widzisz?
Tak.
Mówiłam ci, nie można pozwolić, żeby on z nią był.
Ale ja nie wiedziałem, że Kamuś jest taki łatwy.
No on jest, bo ona go...
Że tak da się zmanipulować. Wy to widzicie?
Nie wiem, czy ona mu coś dała?
Wy to widzieliście, że on...
Widzieliście? To, co ona do mnie w ogóle mówiła, to ona jest chora. Ona jest chora, ona nie wiem, czy on...
Pierwszy dzień, pierwszy dzień.
Ona może mu coś dała?
Kilka godzin tutaj jest i takie rzeczy.
Tragedia.
No tak.
Ale pozbędziemy się jej. A to się już nie martw, już tego dopilnuję.
No ale to zobaczycie już w kolejnym odcinku, a taki sam czerwony przycisk, jaki widzicie nad paluszkiem. Zostawcie tam na dole.
I zapraszamy do kolejnego odcinka.